Cześć! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do krainy reniferów, białych nocy, śniegu i wina. Alkoholu, który raczej nie jest kojarzony z tą częścią Europy przez większość ludzi. Od lat Skandynawia kojarzona jest przede wszystkim z akwawitem, glogiem czy piwem. Niemniej jednak Szwecja sięga chętniej po kieliszek wina niż inne alkohole. Opowiem Wam, dlaczego Dania i Szwecja stają się ważnymi graczami na europejskim rynku winiarskim. Będzie trochę o klimacie, trochę o ekologii, a trochę o tym, jak zmienia się nasze wyobrażenie o winie. Wyobraźcie sobie średniowiecznego mnicha w Skandynawii, który sadzi winorośle. Brzmi jak początek absurdalnej historii. Otóż był to całkiem realny scenariusz, choć oczywiście na skalę makro. W średniowieczu panował łagodniejszy klimat, co pozwoliło na uprawę winorośli. Winiarnie w tamtych czasach znajdowały się obok katolickich klasztorów, lecz ze zmianami klimatycznymi porzucono uprawę winorośli. Przeskakujemy w czasie do XXI wieku. Nowe technologie uprawy, globalne ocieplenie i szczepy odporne na choroby i trudne warunki sprawiły, że kultura uprawy wina w tym regionie odżyła. Przenieśmy się na chwilę do Danii. Jeszcze 20 lat temu Dania mogła pochwalić się zaledwie 6 winnicami i dopiero od lat 2000 dostała pozwolenie na uprawę winorośli od Unii Europejskiej. A obecnie jest ich ponad 150. Kluczowymi bohaterami tej opowieści są odmiany P i WI, których nazwa pochodzi od języka niemieckiego, od słowa, które oznacza odporny na grzyby. Są to hybrydy winorośli europejskich i północnoamerykańskich. A szczególnie ważną odmianą wina dla tego regionu jest szczep Solaris. Szczep, który radzi sobie tam, gdzie inne winorośla by nie przetrwały. Wyobraźcie sobie wino o delikatnym, jabłkowym smaku. Coś pomiędzy muskatem a rieslingiem. Do tego dochodzi jeszcze skandynawska miłość do ekologii. Możemy zapomnieć o pestycydach. Zamiast tego stawia się na naturalne sposoby ochrony winorośli.
Fundamentalnym elementem winiarstwa jest oczywiście ekologia. Jak to na Skandynawów przystało. W tej całej historii nie mogło zabraknąć tego wątku. Szczególnie, że omawiamy ten region Europy. Tutaj to nie jest modny dodatek albo ideologia wciskana wszędzie na siłę. Od energii odnawialnej do ograniczenia emisji CO2, po naturalne metody zamiast tych chemicznych. Winiarze z północy robią wszystko, aby ich produkty były zrównoważone i ekologiczne. Skandynawskie wina nie tylko dobrze smakują, ale też dobrze się czujemy, pijąc je. Warto też wrócić na chwilę do Szwecji. Państwie, które od 1999 roku Unia Europejska uznaje za kraj winiarski. Kraj, który jest kojarzony z Ikeą, a nie małymi, krajobrazowymi winnicami. Ale nie można oceniać książki po okładce, gdyż Szwedzkie Stowarzyszenie Wina podaje, że obecnie zrzesza 47 hodowców wina, a liczba ta z każdym rokiem rośnie. Z czego trzeba doliczyć drugie tyle hodowców wina o bardziej amatorskim charakterze. Szwedzcy producenci uwielbiają eksperymentować z naturalnymi procesami fermentacji. Rezultat? Wina, które są jednocześnie nietypowe i wyjątkowo charakterystyczne. Przemysł winiarski w Skandynawii bywa postrzegany jako odporny na zmiany klimatyczne, zakładając, że ocieplenie przyniesie regionowi idealne warunki do produkcji wina, które zanikają w krajach południowych. Jednak duńscy producenci wina zwracają uwagę na inny problem ekstremalnych zjawisk pogodowych. Długie okresy intensywnych opadów przeplatają się z suszami, co stresuje rośliny. Rok 2023 był w Danii najwilgotniejszy od 1874 roku, podczas gdy 2024 przyniósł łagodną pogodę i obfite zbiory. Jednak prognozy pogody nie są tak optymistyczne. Wskazują, że ekstremalne warunki pogodowe staną się normą. Duńscy producenci, aby chronić uprawy, wykorzystują wyłącznie odmiany PIWI, które zaczynają kształtować specyficzny duński styl wina.
Czy Skandynawia stanie się nową Toskanią? To pytanie brzmi abstrakcyjnie, ale czy na pewno? Skandynawia ma wszystko, by stać się poważnym graczem na rynku wina. Zmieniający się klimat, innowacyjne podejście i ekologiczne fundamenty. Oczywiście Bordeaux czy Toskania nie mają się jeszcze czego obawiać. Ale kto wie, za kilka dekad butelka wina ze Szwecji może być tak samo prestiżowa jak ta z południa Europy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ta opowieść o skandynawskich winach zmieni wasze spojrzenie na ten region. Być może kiedyś, przy okazji odwiedzin w Kopenhadze czy Sztokholmie, sięgniecie po kieliszek wina z lokalnej winnicy. A tymczasem dziękuję, że byliście ze mną do końca.